Dzień dobry, dzisiaj Państwu przedstawiamy Toyota Corolla z 2017 roku. Jest to auto z popularnym silnikiem 1.6 Valvematic o mocy 132 koni. Została tutaj zamontowana instalacja BRC sequent 32 OBD do aut czterocylindrowych. Tutaj na pierwszym planie widzimy komputer od instalacji gazowej z jego podłączeniami. Tu widzimy filtr fazy ciekłej. Tam w głębi mamy reduktor. Obok mamy filtr fazy lotnej. Tu pod osłoną mamy wtryskiwacze gazowe BRC pomarańczowe. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około 9 litrów. Po montażu LPG mamy spalanie na poziomie około 10-11 litrów, czyli oszczędzamy na każdym 1000 km blisko 250 zł. Dla porównania koszt przejechania na benzynie 1000 km jest to 450 zł, na LPG już będzie to tylko 200 zł. Przejdźmy teraz do wnętrza. Przełącznik w aucie mamy zamontowany po lewej stronie z wykorzystaniem wolnej zaślepki. Teraz wlew gazu mamy pod klapką. Tutaj mamy wlew dwuczęściowy dokręcany. I zbiornik. Zbiornik w aucie mamy w miejsce koła zapasowego. Jest bardzo duża wnęka. Został tutaj zamontowany zbiornik 55-litrowy, co daje nam 44 litry gazu i zasięg blisko 400 km. I tak, podsumowując, cena zestawu czy instalacji BRC sequent 32 OBD w tym konkretnym aucie jest to koszt 2900 zł i zwrot następuje po około 11 600 km. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmy.